Cześć, tu Wojtek Mlynarczyk. Dzisiaj będę prawie podrywał dziewczyny. Sorry, słuchaj, bo tak widziałem, że idziesz, pomyślałem, że może w czwartek... A, okej. <laughs> Przepraszam, słuchaj, bo w piątek za bardzo nie mam co robić i pomyślałem, że może... Znaczy, jeśli nie chcesz, to nie i... Przepraszam, To twój samochód?
Tak? Tak, powiedzmy.
A chciałabyś się spotkać?
Nie, dziękuję.
A, okej. Przepraszam. Czy... Aj. Dziewczyny, chciałybyście pójść ze mną na randkę?
Przepraszam, ale my nie rozumiemy.
A, nie po polsku.
Ukrainy.
A z Ukrainy?
Tak.
Aha, to nic, nic nie szkodzi. Sorry, bo...
Co?
Czy byś... Widziałem jak...
Niech minie.
Okej. <laughs>
Ty też szukam jakiejś promocji.
Hej.
Cześć.
Nie chciałabyś zaprosić mnie na kawę?
Ja ciebie czy ty mnie?
No, ja nie wiem. Znaczy, słuchaj. Przepraszam, bo tak zobaczyłem, że idziesz z koleżanką, pomyślałem, że może znaczy, jeśli nie chcesz, to...
Że?
Ej, <laughs> teraz żartowałem. Z chłopakami nagrywamy filmy na YouTubie. To jest taki eksperyment, że wiesz, wkręcamy ludzi, że niby podrywamy czy coś. I to nie wychodzi, że ja się peszę. Nie ma problemu, żebyś była na nagraniu. Wiesz, bo to chodzi o reakcję ludzi tylko. Ty dobrze zareagowałaś, bo się zaśmiałaś. No to dzięki. Wojtek jestem.
Klaudia.
Miło mi poznać. <laughs> Koleżanko, byłaś w ukrytej kamerze. Tam jest kamera. Robimy taki eksperyment, wiesz, że ja niby podrywam kogoś.
Która się zgodzi.
Nie, że zazwyczaj wszystkie odrzucają.
No.
Nie będzie problemu?
Pozdrawiam.
Nie będzie problemu?
<laughs>
Dzięki.